Cześć! Nowe samochody, które przyjeżdżają do Automixu w celu montażu instalacji gazowej, to bardzo częste zjawisko i tym razem również tak się zdarzyło, bo mamy tutaj na nagraniach Seata Leon dwa tysiące dwudziesty czwarty rocznik, który ma sześćset kilometrów przebiegu, no i oczywiście instalację gazową na pokładzie, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek. Nazwa Seat to akronim od Sociedad Español de Automóviles de Turismo. Jeżeli coś przekręciłem, poprawcie mnie w komentarzach, a oznacza to Hiszpańskie Towarzystwo Samochodów Osobowych. Marka ta powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, aby zmotoryzować Hiszpanię. Seat Leon po raz pierwszy pojawił się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Czwarta generacja zadebiutowała w dwa tysiące dwudziestym roku i jest produkowana do chwili obecnej. Jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, stylistyka przypomina mi nieco trzecią generację, która jest taka kanciasta, aerodynamiczna, mamy przetłoczenia na masce, grill nie jest zbyt dużych wymiarów, w centralnej części znajduje się logo Seata. Poza tym możemy dostrzec kanciaste kształty również na profilu bocznym. Dużo jest tych kanciastych kształtów w przeciwieństwie do drugiej generacji, która była taka bardzo ob-, bardzo obła. No i prawdę mówiąc nie wpisała się w gust wielu użytkowników. Natomiast te Seaty, czyli czwarta i trzecia generacja, no to już moim zdaniem są takie bardziej nowoczesne. Jeżeli chodzi o konkurencję, no to przede wszystkim możemy wymienić samochody z stajni Waga, czyli chociażby Golfa czy też Audi A trzy, a Seat Leon plasuje się tak między tymi dwoma samochodami. Spójrzmy teraz pod maskę, bo chciałbym Wam pokazać jednostkę napędową, jaka zasila ten pojazd. No i proszę, oto jednostka napędowa w pełnej okazałości. Jest to silnik z wtryskiem bezpośrednim oraz turbodoładowaniem z oznaczeniem T S I, który generuje moc stu trzydziestu koni mechanicznych. W kwestii zbudowanej instalacji gazowej jest nieco widoczna. Widoczne są wtryskiwacze, widoczny jest elektrozawór, widoczne są przewody, natomiast nie mamy tu takiej standardowej pokrywy silnika, więc te podzespoły, podzespoły po prostu są widoczne, natomiast w żaden sposób nie wpływa to na estetykę, ponieważ wszystko jest fajnie tutaj zabudowane, aby po prostu w jak największym stopniu zbliżyć się do oryginału i myślę, że naszym mechanikom to się udało.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Volkswagen przejął pięćdziesiąt jeden procent akcji Seata, aby pod koniec tego samego roku nabyć ich już siedemdziesiąt pięć procent i integrując po prostu Seata do koncernu Vaga. Przyznam szczerze, że od tego czasu po prostu no widać na pierwszy rzut oka, że jest to samochód ze stajni Vaga, już począwszy od pierwszej generacji Leona. Widać, że to są po prostu bliźniacze modele, które wykonywane są na podobnych płytach podłogowych. I jesteśmy już przy kolejnym miejscu, które chciałbym Wam pokazać. Jest tutaj wlew do tankowania gazu i co ciekawe, udało nam się zmieścić pełne złącze, więc jest to bardzo wygodne rozwiązanie w kwestii tankowania gazu, ponieważ nie trzeba szukać żadnych przejściówek, tylko po prostu przyłożyć pistolet, aby móc tankować paliwo, które w momencie, gdy nagrywamy ten materiał, a mamy połowę grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kosztuje nieco ponad trzy złote, a benzyna około sześć złotych, więc mamy tą proporcję dwa do jednego na korzyść oczywiście gazu, że jest ponad no, dwukrotnie tańszy. No i teraz przejdziemy do tyłu pojazdu. Prawdę mówiąc, nie wspomniałem Wam, że jest tutaj nadwozie typu kombi, więc jest to na pewno bardzo pojemny samochód. Zaglądamy do bagażnika, który otwiera się właśnie podobnie jak Volkswageny. Tutaj logo Seata służy jako klamka do otwierania bagażnika. Przestrzeń bagażowa no naprawdę jest ogromna. Jest nieco próg załadunku, natomiast nie jest on sp-, spowodowany zabudowanym zbiornikiem, gdyż mamy tutaj po prostu podwójne dno. I zaglądamy pod podłogę bagażnika. Ukazał nam się zbiornik o całkowitej pojemności pięćdziesięciu litrów, natomiast z uwagi na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia klient w praktyce będzie mógł zatankować około czterdzieści litrów gazu. Tak to się prezentuje. Zamykamy zatem bagażnik, no i chciałbym wam, Wam jeszcze pokazać tył pojazdu. Zwróćcie uwagę, że tylne lampy są połączone w całość taką właśnie ledową, czerwoną linią. No bardzo ładnie się to prezentuje. Kanciaste kształty również występują z tyłu. Mamy taki delikatny spoiler. Tu mamy również taką kanciastą, wystającą część. Tutaj również mamy takie kanciaste kształty. No naprawdę tych kanciastych kształtów w tym modelu jest dużo. Myślę, że temat instalacji gazowej w tym modelu został już dosyć obszernie wyczerpany, ponieważ zajrzeliśmy pod maskę, zobaczyliśmy zbiornik, zobaczyliśmy wlew, więc pora teraz zająć miejsce za kierownicy, za kierownicą i sprawdzić, jak nasz bohater dzisiejszego odcinka radzi sobie podczas krótkiej trasy.
No i już jedziemy nowym Seatem Leon, który ma folię i na ekranie inforozrywki, i na elektronicznych zegarach. W środku czuć nowością. No nic dziwnego, skoro samochód ma sześćset kilometrów przebiegu zaledwie. No i jak to nowy samochód, no tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o wykonanie, to podobnie jak inne samochody z koncernu Waga, bardzo podobne wykonanie. Wszystko raczej dobrej jakości. Ciężko tutaj do czegokolwiek się przyczepić. Jedynie na co zwróciłbym uwagę, no to że na ekranie inforozrywki jest też sterowanie klimatyzacją i jest one właśnie za pośrednictwem takich dotykowych przycisków, co osobiście ja wolę jednak fizyczne przyciski, więc pod tym kątem mógłbym się trochę przyczepić do ergonomii, natomiast jeżeli komuś to nie przeszkadza, no to wiadomo, że nie było tematu. No i w kwestii spalania, no to ten model Seata spala około siedem litrów benzyny na sto kilometrów, tak przynajmniej przeczytałem w internecie, robiąc research do tego odcinka. No i w kwestii spalania gazu, no to będą wartości od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent potrzebnego paliwa. Z uwagi na wtrysk bezpośredni silnik T S I, przypominam, jeden pięć pojemność, sto trzydzieści koni mechanicznych, no i będzie konieczny dotrysk benzyny w ilości od dziesięciu do piętnastu procent. Oszczędności, jakie będą generowane na każde sto kilometrów, no to możemy przyjąć około dwadzieścia złotych. Na tysiąc kilometrów będzie to dwieście złotych, a po pokonaniu dystansu dziesięć tysięcy kilometrów w portfelu właściciela zostanie już dwa tysiące złotych. Wszystko zależy też od dynamiki jazdy, ponieważ jeżeli ktoś będzie jeździł tym samochodem na autostradzie przy prędkości na przykład sto czterdzieści do sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, no to wiadomo, że ten samochód będzie też od razu więcej spalał. No ale tak przyjmijmy, że średnio to te dwadzieścia złotych na każde sto kilometrów będzie oszczędności. Co mogę jeszcze dodać o wnętrzu? No mamy tutaj akurat w tym modelu manualną skrzynię biegów. Widać, że Seat również idzie z duchem czasu, no bo porty U S B typu C do ładowania telefonu. Szkoda, że nie ma portu typu A, no bo jednak jeszcze wiele ludzi posiada właśnie taki typ kabla. Aczkolwiek no tak, taka kolej rzeczy, no wszystko już raczej będzie na ten nowy standard przechodziło z biegiem czasu.
A w tym odcinku pozdrowienia kierujemy do klienta, który przyjechał do nas z Sierosławic, czyli miejscowości w województwie małopolskim. Tak się składa, że siedziba naszej firmy jest na Śląsku, natomiast można powiedzieć, że jesteśmy taką ogólnopolską firmą, ponieważ klienci przyjeżdżają do nas z różnych części Polski, a nawet z zagranicy, bo zdarzyło się, że klient przyjechał do nas aż z Rumunii, aby zamontować instalację gazową w Lexusie. Ostatnim, ostatnio też pojawiła się Audi A osiem z Litwy, też będzie o niej za jakiś czas materiał, więc można powiedzieć, że zasięgi mamy spore. No i teraz jeszcze chciałbym Wam pokazać, jak samochód radzi sobie z przełączaniem się między paliwami. Akurat w podłokietniku mamy schowany przełącznik. Instalacja gazowa wyłączona i włączona, kliknięcie elektrozaworów, no i praktycznie nie ma absolutnie ani grama różnicy w komforcie jazdy, ponieważ samochód pracuje identycznie na obydwu paliwach. W dwa tysiące osiemnastym roku Seat wydzielił swoją sportową linię Cupra jako osobną markę i tak się składa, że jest również taki model jak Cupra Leon. Jest to bardziej taka sportowa wersja właśnie tego samochodu. Odnośnie zabudowanej jeszcze tutaj instalacji gazowej, a bardziej gwarancji, no to pragnę przypomnieć, że gwarancja jest udzielana na okres pięciu lat, bądź też w przebiegu stu pięćdziesięciu tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi jako pierwsze. No i oczywiście w przypadku nowych samochodów istnieje możliwość wykupienia takiej dodatkowej gwarancji na silnik oraz jego podzespoły. Wszystkie takie dodatkowe informacje znajdziecie na naszej stronie internetowej w w w kropka gazautomix kropka p l, bądź też możecie w linku pod tym filmem wypełnić formularz, aby dowiedzieć się, jaki jest koszt takiej instalacji gazowej, na przykład w Seacie Leon czwartej generacji. Tymczasem ja zachęcam Was do subskrypcji, no bo ciągle pojawiają się kolejne materiały, nowe samochody, nowe generacje są produkowane, a my w Automixie ciągle takie samochody, że tak powiem kolokwialnie, gazujemy, czyli zakładamy instalacje gazowe. Tymczasem ja dziękuję Wam już za uwagę w dzisiejszym odcinku. To już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.